Dzisiaj w Zgierzu planowanie procesu szkolenia, ale mamy jeszcze w zanadrzu wiele, wiele tematów, którymi możemy zainteresować trenerów, bo jest to tak naprawdę coaching, czyli wchodzenie w bardziej w takie detale i szczegóły. Jest to budowa jednostki treningowej, jest to dobór środków treningowych.
AMO jest bardzo fajną inicjatywą. My jako szkółka certyfikowana e, jakby mamy do czynienia z tym na co dzień, e, ale każde takie spotkanie tutaj z chłopakami, e, z trenerami, edukatorami jest dla nas bardzo cenną wskazówką i, i, i dzięki temu nasza jakość szkolenia też siłą rzeczy wzrasta.
Chcemy przede wszystkim edukować, edukować i podnosić kwalifikacje naszych, naszych trenerów w naszym, w naszym województwie poprzez analizę, analizę treningu.
Wojtas, dawaj, bo już Michał nie ma siły. Brawo, Kuba.
No, dla nas jest to bardzo duże wyróżnienie, to, że trenerzy mogą e, oczywiście doszkalać się na bieżąco. Cenne uwagi trenerów e, z A M O no, zawsze są e, bardzo wartościowe.
Projekt mobilnej A M O to nie tylko wsparcie szkółek certyfikowanych, ale też klubów mniejszych, czyli tych klubów gminnych, wiejskich, powiatowych.
Przede wszystkim spotkać się można z trenerami, wymienić poglądy, zobaczyć, jak pracują koledzy z innych ośrodków. Jest to bardzo takie pożyteczne spotkanie, z którego można wyciągnąć wiele dobrego i też popatrzeć, jak rozwija się młodzież w tych sąsiednich okręgach tutaj.
Dzięki naszej pracy, czyli Mobilnej Akademii, trafiamy do tych najmniejszych klubów, gdzie również staramy się wpłynąć na pracę trenerów, podpowiedzieć im, podnosić ich umiejętności.
Reprezentuję klub Iskra Góry Świętej Małgorzaty, to jest nowy ośrodek na mapie Polski. Nowy obiekt został wybudowany. Mamy obecnie osiemdziesięciu wychowanków. Szykujemy do rozgrywek ligowych od, od, od jesieni.
Nasze szkolenia to też szkolenia dla, dla rodziców, ponieważ prowadzimy też szkolenia z psychoedukacji e, i te szkolenia też cieszą się dużym zainteresowaniem wśród rodziców.
Wykład teoretyczny, na którym przedstawiamy trenerom nasze, nasze nowe spostrzeżenia odnośnie pracy, pracy z dziećmi. Przede wszystkim chcemy, chcemy podnosić jakość pracy naszych trenerów, bo myślę, że to jest bardzo ważne.